Warszawa. Środek zimy. Świat za panoramicznymi oknami wieżowca wydawał się zamrożony, biały, cichy i nieruchomy. Śnieg opadał na dachy jak ciężka zasłona, tłumiąc hałas miasta i spowalniając czas. Wewnątrz, na 14. piętrze biurowca przy Alejach Jerozolimskich, atmosfera była równie chłodna. Ale nie z powodu zimna, lecz z powodu ludzi. Sala konferencyjna JZK Group, nowoczesna i surowa, była wypełniona ciszą tak gęstą, że można było ją niemal kroić nożem. Lakierowany stół z orzecha, lśniący jak lustro, odbijał wyraz twarzy obecnych, zaciętych, skupionych, milczących. Oświetlenie LED migotało lekko, a w tle słychać było tylko delikatne buczenie wentylacji. Siedziałam prosto, z dłońmi splecionymi na kolanach. Moje serce biło miarowo, choć w żołądku czułam ciężar. Przeczuwałam, że to nie będzie zwykłe zebranie zarządu. Czasami kobieta po prostu wie. Naprzeciw mnie siedział mój brat, Piotr, wciąż uśmiechem chłopca, który nie zdaje sobie sprawy z własnej niekompetencji. Miał na sobie granatową marynarkę, którą sama kazałam mu uszyć w zeszłym roku, prezent z okazji zamknięcia pierwszego poważnego kontraktu. Wówczas wierzyłam jeszcze, że rodzina i biznes mogą współistnieć. Obok niego moja matka, Krystyna. Metro Une. Królowa lodu. Jej sylwetka była wyprostowana, spojrzenie chłodne jak lód na Wiśle, a usta zaciśnięte w cienką linię. Miała na sobie perłowy garnitur i zegarek Cartiera. Od zawsze wierzyła, że wygląd to 90% sukcesu. Reszta to kontrola. To ona zabrała głos jako pierwsza. Jej ton był suchy, formalny, niemal urzędowy. Wszyscy się zgodziliśmy, nie jesteś już potrzebna tej firmie. Na moment wszystko ucichło. Nawet wentylacja przestała szumieć w moim uchu. Zamarłam, ale tylko wewnętrznie. Na zewnątrz pozostałam niewzruszona. Spojrzałam na nią, a potem na Piotra, który unikał mojego wzroku. Jak tchórz. W powietrzu zawisło pytanie, czy wybuchnę? Czy zacznę krzyczeć, płakać, oskarżać? Czy stracę kontrolę? Zamiast tego sięgnęłam spokojnie po swój laptop. Otworzyłam go z cichym kliknięciem i zalogowałam się do systemu. Mój palec wskazujący zadrżał nieznacznie, gdy wpisywałam hasło, ale poza tym pełna kontrola. Weszłam do panelu Funduszu Rozwojowego. Kwota 500 tysięcy złotych. Pieniądze, które osobiście pozyskałam podczas trudnych negocjacji z inwestorami ze Sztokholmu. Po miesiącach prezentacji, spotkań, odmów i walki, te środki miały być fundamentem nowej gałęzi naszej działalności w Europie Środkowej. Wszystko to stworzyłam sama, bez ich udziału. Teraz, jednym kliknięciem, przelałam całość z powrotem na moje prywatne konto. Zabezpieczone, zgodnie z umową, w razie konfliktu interesów.
Następnie otworzyłam folder z umową, którą przez ostatnie pół roku negocjowałam z niemiecką firmą technologiczną z Lipska. Wspólne przedsięwzięcie, które mogło potroić wartość naszej firmy. Był to mój największy sukces. Kliknęłam anuluj. Potwierdź. Zatwierdź. Zamknęłam laptop. Powoli. Cicho. Wstałam i wzięłam do ręki czarną skórzaną teczkę z tłoczonym napisem Zofia JZK. Mój osobisty symbol. Nosiłam ją na każde zebranie zarządu, nigdy nie otwartą przez nikogo poza mną. Położyłam ją na stole. Symbolicznie. Jak testament. Spojrzałam na matkę, potem na Piotra. Dobrze wiedzieć, co naprawdę myślicie. Życzę powodzenia, bez mojego wkładu. Odwróciłam się i wyszłam. W korytarzu przyciszone echo moich obcasów było jedynym dźwiękiem. Za drzwiami, zaraz po wyjściu z sali, poczułam łzy napierające na oczy, ale powstrzymałam je. Jeszcze nie teraz. Jeszcze nie pora na żal. Tamtej nocy wróciłam do mieszkania, odłożyłam telefon i zasnęłam jak kamień. Byłam wyczerpana, fizycznie, psychicznie, emocjonalnie. Nie miałam siły analizować, czy zrobiłam dobrze. Wiedziałam tylko, że to była konieczność. Ale rano. Rano wydarzyło się coś, czego się nie spodziewałam. Telefon wibrował niemal bez przerwy. 18 nieodebranych połączeń. Wiadomości. Maile. Wśród nich jedna krótka wiadomość od Piotra. Wiedziałaś o audycie, prawda? Mama nas wszystkich okłamała. Zamarłam. A potem serce przyspieszyło. Co miał na myśli? Jaki audyt? Co przede mną ukrywano? I nagle zrozumiałam, że to, co wydarzyło się w sali konferencyjnej, to był dopiero początek. Cofnijmy się 8 lat. Był późny wieczór, a ja siedziałam na zimnej podłodze w piwnicy domu mojej matki, z laptopem opartym na kolanach i kubkiem zimnej kawy u boku. Pamiętam, że wtedy właśnie uruchomiłam pierwszy serwer testowy. Moje palce drżały nie tylko z chłodu, ale i z ekscytacji. Po raz pierwszy miałam wrażenie, że tworzę coś, co może przetrwać. JZK Group powstało z idei, której nikt poza mną nie traktował poważnie: stworzyć sieć inteligentnej logistyki, łączącą algorytmy analizy danych z codziennymi potrzebami magazynowymi średnich firm. W Polsce mówiono wtedy o sztucznej inteligencji z pobłażaniem, jako science fiction. Ale ja wiedziałam, że świat się zmienia. I że jeśli nie zbudujemy czegoś teraz, zostaniemy w tyle. Pierwsze miesiące były walką z wiatrakami. Nikt nie chciał inwestować w młodą kobietę bez kontaktów, bez nazwiska, bez zaplecza. Spałam po 5 godzin na dobę, pisałam kod, prowadziłam prezentacje, a w międzyczasie uczyłam się prawa handlowego z YouTube'a. Wtedy matka zaoferowała pomoc. Powiedziała, że nie może patrzeć, jak marnuje się w piwnicy.
Że skoro chcę być poważna, muszę mieć poważnych ludzi wokół siebie. Przyjęłam jej pomoc, nie z wdzięczności, lecz z rozsądku. Wprowadziła do projektu swoich znajomych z Rady Nadzorczej jednej z firm farmaceutycznych. Wnieśli pierwsze większe środki. I od tego momentu wszystko zaczęło się zmieniać. Nagle nie byłam już założycielką, tylko dyrektorem do spraw innowacji. W materiałach marketingowych pojawiło się nazwisko Krystyny jako strategicznego architekta. Piotr, który w tym czasie kończył studia z zarządzania i miał zerowe doświadczenie praktyczne, został zatrudniony jako dyrektor operacyjny. Zaczęli mówić o firmie jako o rodzinnym sukcesie, choć to ja stworzyłam każdą linijkę kodu i napisałam każdy wniosek inwestycyjny. Każdego dnia byłam coraz bardziej wypychana z własnego projektu. Nie wprost. Nie brutalnie. To było subtelne, jak powolne duszenie poduszką w nocy. Moja matka nie podnosi głosu. Nigdy nie musi. Jej bronią są sugestie. Uśmiech pełen chłodu. Słowa wypowiadane tonem, który sprawia, że zaczynasz wątpić w siebie. Zofia, czasem trzeba wiedzieć, kiedy się wycofać. To też jest dojrzałość. Nie każdy musi być na pierwszym planie, kochanie. Dla dobra firmy. Nie zrozumiesz tego jeszcze, ale pewnego dnia mi podziękujesz. Na spotkaniach zarządu moje głosy były coraz częściej ignorowane. Mówiono, rozważymy to, wrócimy do tego punktu, nie teraz. I zawsze, niemal niezauważalnie, decyzje zapadały beze mnie. Nawet moja czarna teczka, symboliczna, osobista, stała się obiektem ironicznych spojrzeń. Widziałam, jak Piotr raz przewrócił oczami, gdy ją wyjąłam. Jakby to była zabawka. Ale to w niej trzymałam wszystko, czego jeszcze nie zdążyli mi odebrać. Z Piotrem dzieli nas 5 lat. Zawsze był tym lepszym w oczach matki. Mężczyzna, dziedzic, przyszłość. Nie miał wizji. Ale potrafił powtarzać cudze słowa z przekonaniem. Wiedział, jak wyglądać pewnie. Jak uścisnąć dłoń. Jak uśmiechać się do inwestorów. Krystyna uważała, że to wystarczy. Że kobieta z pomysłami i mężczyzna z twarzą to idealny duet. Piotr był moim bratem. I zdradził mnie nie raz, lecz tysiącem drobnych decyzji. Tysiącem chwil, w których mógł się odezwać, a milczał. W których wiedział, że odbierają mi zasługi, ale wolał to przemilczeć, bo było mu wygodnie. Z biegiem czasu zrozumiałam, że muszę zabezpieczyć się. Jeśli kiedyś postanowią mnie odepchnąć, muszę mieć asa w rękawie. I tak powstał mój osobisty plan ekspansji. Cichy, samotny, budowany nocami. Nawiązałam kontakt z firmą technologiczną z Lipska, która specjalizowała się w algorytmach magazynowych. Współpraca mogła uczynić z JZK lidera w Europie.
Ale nikomu nic nie powiedziałam. Wiedziałam, że to mój jedyny kapitał, mój jedyny miecz obosieczny. Równolegle stworzyłam fundusz rozwojowy, pozyskany od prywatnych inwestorów ze Skandynawii. 500 tysięcy złotych, pieniądze przechowywane pod moim nazwiskiem, przeznaczone wyłącznie na mój projekt. Zabezpieczone klauzulą o zwrocie środków w przypadku konfliktu wewnętrznego. Nie ufałam nikomu. I miałam rację. W dniu spotkania zarządu, tym, które zmieniło wszystko, przyniosłam moją teczkę jak zawsze. Położyłam ją na stole. Zamkniętą. Nikt nie wiedział, co było w środku. Były tam kopie umów z Lipskiem, harmonogram wdrożeń, list intencyjny z dużą siecią dystrybucyjną z Pragi i kopia maila z audytorem wewnętrznym, który od kilku tygodni alarmował o nieścisłościach w księgowości. Mail, który najwyraźniej ktoś postanowił przemilczeć. Gdy usłyszałam: nie jesteś już potrzebna tej firmie. Wszystko nabrało sensu. To nie była decyzja zarządu. To była czysta premedytacją. Moje odejście było planowane. Zaplanowane, zanim zdążyłam otworzyć teczkę. Bo dobrze wiedzieli, co się w niej znajduje. Tylko jedno pytanie wciąż mnie dręczyło. Dlaczego właśnie teraz? Dlaczego tak nagle? Czego się przestraszyli? A potem, gdy przeczytałam wiadomość Piotra. Wiedziałaś o audycie, prawda? Mama nas wszystkich okłamała. Zamarłam. Co ukrywała Krystyna? Czy była gotowa poświęcić wszystko, byle tylko nikt się nie dowiedział? A może to ja miałam stać się ofiarą jej własnej klęski? Dzień był szary, powietrze miało w sobie wilgoć, która wnikała do kości. Zimowa Warszawa wydawała się jeszcze bardziej milcząca niż zwykle. Siedziałam w taksówce, patrząc na smugi deszczu spływające po szybie. Mój telefon milczał, ale w duszy narastał hałas. Wiedziałam, że dzisiaj zapadnie decyzja, której nie da się już cofnąć. To miało być zwykłe, rutynowe spotkanie zarządu. Ale intuicja podpowiadała coś innego, głęboki niepokój, który nie opuszczał mnie od kilku dni, przybrał teraz postać konkretnego uczucia, to był zasadzka. Zanim wysiadłam, spojrzałam po raz ostatni na czarną teczkę leżącą obok mnie. Wiedziałam, że dziś po raz pierwszy zostanie otwarta. Ale nie przeze mnie. Gdy weszłam do sali konferencyjnej, wszystko już było przygotowane. Krystyna siedziała u szczytu stołu, otoczona przez dwóch członków Rady Nadzorczej i prawnika z kancelarii, której logo widziałam ostatnio w dokumentach dotyczących zmian w strukturze właścicielskiej. Obok niej Piotr. Spięty, blady, z drżącą ręką poprawiający mankiet. Tylko jedno miejsce było puste. Moje. Usiadłam bez słowa, rozkładając przed sobą laptop. Teczka wciąż zamknięta, lecz jej ciężar na stole był niemal fizyczny.
Krystyna odchrząknęła. Jej głos był suchy jak papier. Zanim przejdziemy do dalszych punktów, chcielibyśmy omówić kwestię twojej roli, Zofio. Doszliśmy do wspólnego wniosku, że twoja obecność nie sprzyja dalszemu rozwojowi organizacji. Nikt nie patrzył mi w oczy. Nawet Piotr. W jednej chwili powietrze stało się cięższe. Spojrzałam na zegarek. Godzina 9:04, czas na ruch, który planowałam od miesięcy. Nie powiedziałam ani słowa. Zamiast tego otworzyłam laptop, zalogowałam się do systemu finansowego firmy i odnalazłam sekcję oznaczoną Fundusz Rozwoju. Kwota 500 tysięcy złotych. Klik. Przelew. Konto prywatne. Klauzula zabezpieczająca aktywowana automatycznie. Następnie folder umowy. Projekt z Lipska, linia współpracy z Pragi, dokumenty podpisane, lecz jeszcze nie wdrożone. Wartość projektu ponad 4 miliony złotych w pierwszym roku. Klik. Anuluj. Potwierdzenie? Tak. Konsekwencje? Nieodwracalne. Otworzyłam jeszcze jeden plik. Raport wewnętrzny audytora, ten sam, który Krystyna próbowała zatuszować. Złożyłam go w nowym systemie archiwizacji, widocznym tylko dla komisji rewizyjnej i biegłego rewidenta, z automatycznym powiadomieniem mailowym. To wszystko zajęło mniej niż 3 minuty. Zamknęłam laptop. Spojrzałam na teczkę, po czym sięgnęłam po nią i postawiłam ją przed Krystyną. W środku znajdziesz odpowiedzi na wszystkie pytania, których nigdy nie zadałaś. Wstałam. Odgłos odsuwanego krzesła zabrzmiał jak gong. Piotr uniósł głowę. Na moment nasze spojrzenia się spotkały. W jego oczach nie było już pogardy. Był strach. Nie zostawiasz nam nic? Zapytał cicho. Spojrzałam na niego. Wzięłam głęboki oddech. Zostawiam wam firmę. Bez przyszłości. I wyszłam. Z korytarza widziałam przez szklaną ścianę, jak Krystyna otwiera teczkę. Jej twarz była nieruchoma, ale ręce drżały. W środku znajdowały się dokumenty potwierdzające cofnięcie środków, anulowane umowy, kopia e-maila od audytora wewnętrznego oraz notatka ręczna. Nie wszystko da się zbudować na kłamstwie, mamo. Nie było krzyków. Nie było dramatycznych gestów. Była cisza. Zimna, złowroga cisza. Cisza, która była moją bronią. Kiedy się obudziłam, telefon nie przestawał wibrować. 18 nieodebranych połączeń. Dziesiątki wiadomości. Ale tylko jedna mnie zatrzymała. Piotr, wiedziałaś o audycie, prawda? Mama nas wszystkich okłamała. Zamarłam.
To nie była zemsta. To była demaskacja. Ale pytanie brzmiało: jak daleko posunęła się Krystyna, by ukryć prawdę? Czy chodziło tylko o finanse? A może coś znacznie większego? Minął zaledwie jeden dzień. Jeden dzień od mojego odejścia, od mojej milczącej egzekucji, precyzyjnej, pozbawionej emocji. A jednak echo tamtego poranka odbijało się w murach firmy jak syrena alarmowa. Nie odebrałam żadnego telefonu. Nie odpowiedziałam na żaden e-mail. Zamknęłam się w nowym biurze, skromnym, prowizorycznym, ale moim. Przez okno widziałam ten sam wieżowiec, z którego wyszłam z podniesioną głową. Czułam coś, czego nie doświadczałam od lat. Ciszę bez lęku. Ale ta cisza nie trwała długo. Kiedy w końcu zgodziłam się odebrać telefon od Piotra, głos w słuchawce nie należał już do pewnego siebie dyrektora. Zofia, musimy porozmawiać. Natychmiast. Nie zadawałam pytań. Umówiliśmy się w kawiarni na Powiślu, tej samej, w której kiedyś planowaliśmy pierwszy prototyp aplikacji. Symbolicznie. Piotr przyszedł spóźniony. Bez marynarki. Z rozmazanym cieniem pod oczami. Usiadł bez słowa, drżącymi dłońmi podniósł filiżankę i upił łyk. Milczałam, czekając. Mama fałszowała raporty finansowe od ponad 1,5 roku. Patrzyłam na niego, nie przerywając. Wiedziałam. Ale chciałam, by powiedział to głośno. Przypisywała zyski z niezatwierdzonych kontraktów jako przychody bieżące. Tworzyła fikcyjne projekty partnerskie. A ostatni audyt wewnętrzny, ten, którego wyniki nigdy nie opublikowano, wykazał brak płynności na poziomie krytycznym. Zofia, to wszystko było maskowane dzięki twoim projektom. Dzięki twojemu funduszowi i kontaktom. Ty byłaś alibi. To słowo uderzyło we mnie mocniej niż wszystkie inne. Alibi. Nie współtwórczyni. Nie strateg. Nie siostra. Alibi. Wieczorem tego samego dnia odebrałam wiadomość e-mail, oficjalne pismo z kancelarii prawnej reprezentującej JZK Group. Krótkie, suche, z załącznikiem w formacie PDF. Tytuł: Zawiadomienie o wszczęciu wewnętrznego postępowania rewizyjnego. A poniżej lista nieprawidłowości i nazwisko Krystyny jako osoby odpowiedzialnej za zatwierdzanie podejrzanych transakcji. Wiedziałam, co to oznaczało. Wiedziałam, że jej świat właśnie się wali. 2 dni później, niespodziewanie, pojawiła się w moim nowym biurze. Nie zapowiedziała się. Sekretarka spojrzała na mnie z trwogą, gdy wprowadzała ją do środka. Krystyna weszła w ciszy, ubrana jak zawsze elegancko, ale coś w jej postawie było inne. Po raz pierwszy wyglądała mało. Jej ramiona nieco opadły, a wzrok nie był już ostrzem, lecz zgaszoną latarnią.
Usiadła naprzeciwko mnie. Zofia, to wszystko poszło za daleko. Zawsze chodziło mi o ochronę firmy. Rodziny. Ciebie. Kropka. Mówiła łagodnie, prawie szeptem. Ale nie było w tym skruchy. Tylko chęć ocalenia resztek wpływów. Jeśli teraz połączymy siły, możemy jeszcze to naprawić. Patrzyłam na nią długo. Cicho. W myślach widziałam, jak podpisuje dokumenty bez mojej zgody. Jak usuwa mnie z historii własnego projektu. Jak posługuje się moim sukcesem, by maskować własne błędy. Nie ma już my, mamo. Jest tylko to, co pozostało po twoich decyzjach. Jej twarz drgnęła. Nie sądziłam, że potrafisz być tak okrutna. Uśmiechnęłam się. Po raz pierwszy szczerze. Bez smutku. Bez goryczy. Nie jestem okrutna. Po prostu w końcu przestałam być użyteczna. Krystyna wstała. Bez słowa. Odwróciła się i wyszła. Nie obejrzała się ani razu. Kilka godzin później media podały informację. Prezeska JZK Group, Krystyna J., czasowo odsunięta ze stanowiska w związku z prowadzonym postępowaniem audytowym. W sieci zawrzało. Inwestorzy wstrzymali wpłaty. Zawieszono 4 kontrakty. Udziałowcy domagali się przejrzystości. Piotr napisał tylko jedno zdanie. Ona nigdy nie wierzyła, że staniesz się kimś większym niż ona. Tego samego wieczoru otworzyłam czarną teczkę po raz ostatni. W środku została tylko jedna rzecz, pierwszy szkic mojego pomysłu sprzed 8 lat. Wydrukowany na tanim papierze, z notatkami na marginesie. Pomysł, z którego wszystko się zaczęło. Wzięłam go do ręki, uświadomiłam sobie jedno. To nigdy nie była ich firma. To zawsze była moja przyszłość. Upłynęły 3 miesiące. Zima powoli ustępowała miejsca wiośnie, ale w moim życiu zmiana pór roku była jedynie metaforą, niewidzialnym sygnałem, że czas biegnie dalej, niezależnie od tego, kto odszedł, kto zawiódł, kto został sam. Stałam przy oknie w nowym biurze, które w końcu zaczęło przypominać przestrzeń pracy, nie tymczasowy azyl. Widok z 11. piętra rozciągał się na Powiśle. Z daleka widziałam znajomy gmach JZK Group, teraz pogrążony w chaosie wewnętrznych śledztw, audytów, rotacji kadrowych i rozpadających się relacji inwestorskich. Nie czułam satysfakcji. Nie czułam żalu. Czułam ciszę. I w tej ciszy, po raz pierwszy od lat, pojawiło się miejsce na siebie. W dniu, w którym Krystyna została formalnie usunięta ze stanowiska, nie było żadnej konferencji prasowej. Nie wygłoszono oświadczenia. W oficjalnym komunikacie padło słowo zmiana struktury przywódczej. Ale wszyscy wiedzieli. W branży mówiło się, że JZK Group była tylko jedną z wielu firm, w których osobiste ambicje przesłoniły uczciwość operacyjną.
Piotr, choć próbował przez pewien czas ratować reputację firmy, w końcu zrzekł się funkcji operacyjnej. Spotkaliśmy się raz jeszcze, nie w kawiarni, nie w biurze. Po prostu, w parku, między dwoma etapami życia. Zastanawiam się, co by było, gdybyśmy zaczęli wszystko od nowa. Bez niej. Tylko we dwoje. Spojrzałam na niego długo. Nie z gniewem. Nie z rozgoryczeniem. Ze zrozumieniem. Ale też z pewnym dystansem, który już był nie do przezwyciężenia. Nie da się zacząć od nowa, jeśli nigdy naprawdę się nie zaczęło. Moja nowa firma nazywa się Vetra, od łacińskiego wiatr. Bo wiatr zmienia kierunek, ale nie przestaje wiać. Nie użyłam swojego nazwiska. Ani panieńskiego, ani rodzinnego. W nowej tożsamości znalazłam siłę. Nazwisko było balastem, historią, której nie muszę już dźwigać. Zespół złożony z 15 osób. Niewielki, ale ambitny. Większość to specjaliści, którzy kiedyś pracowali w JZK, ale odeszli, gdy zaczęto ignorować wartości. Teraz znów byli częścią czegoś prawdziwego. Pierwszy kontrakt podpisaliśmy z tymi samymi partnerami z Lipska. Pamiętali o mnie. Wierzyli w wizję, nie w korporacyjne logo. Nie widziałam Krystyny od tamtej rozmowy w moim biurze. Ale kilka tygodni temu otrzymałam przesyłkę. Niepodpisaną. Bez słów. W środku znajdował się srebrny zegarek Cartier, ten sam, który nosiła przez wszystkie lata swojej władzy. Był zatrzymany. Godzina 9:02. Czas, w którym zaczęło się spotkanie zarządu. Czas, w którym mnie usunięto. To był jej symbol. Nie wiem, czy oznaczał próbę pojednania, czy kapitulację. Może jedno i drugie. Nie odpisałam. Nie musiałam. Niektórzy mówią, że trzeba wybaczyć, by ruszyć dalej. Ale wybaczenie nie zawsze musi przyjść w formie rozmowy, dotyku, listu. Czasem wybacza się po cichu, wybierając życie, które nie potrzebuje naprawy przeszłości, by mieć sens. Nie szukam już sprawiedliwości. Nie budzę się z potrzebą udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Wystarczy, że mogę spojrzeć w lustro i widzieć w nim kobietę, która odzyskała siebie. Przechowuję w szufladzie pierwszy szkic, ten z taniego papieru, z którego narodziła się cała idea. Czasem go wyciągam. Czytam te naiwne notatki, uśmiecham się. Nie dlatego, że były niedoskonałe, ale dlatego, że były moje.